Jak możemy wzmocnić kości i wyeliminować reumatyzm, bóle kości, osteoporozę, osteopenię lub inne schorzenia stawów, na które cierpimy? Jeśli lekarz stwierdził u Ciebie którąkolwiek z wymienionych chorób, w tym filmie zdradzę Ci, jak wzmocnić kości i stawy, jakie produkty spożywcze, suplementy i praktyki są najlepsze, jak wygląda dieta, czyli absolutnie wszystko, co musisz wiedzieć o wzmacnianiu układu kostnego i oczywiście funkcji mięśni. Nasze kości są podstawą całego naszego ciała. Jeśli odczuwamy bóle stawów rąk, kolan lub stóp, cierpimy na osteoporozę, co oznacza, że mamy słabe kości, osteopenię, czyli niedobór wapnia, stan zapalny powodujący ból. Nasze kości nie są zdrowe, a co za tym idzie, my również nie jesteśmy zdrowi. Nasze krążenie jest upośledzone, nie możemy się poruszać, nie ćwiczymy, ciągle odczuwamy ból i nie wiemy, co robić. Jeśli kości nie są mocne, organizm nie jest zdrowy, a zatem aktywność fizyczna nie będzie możliwa, aby zapewnić prawidłowe funkcjonowanie mózgu, serca, nerek i wątroby. Więc usiądź wygodnie w fotelu, ponieważ usłyszysz wskazówki, które naprawdę będą współgrać z tym, co wiesz i czego doświadczasz. Po pierwsze, musisz zmniejszyć stan zapalny w organizmie. Jeśli odczuwasz ból zapalny w kolanach, stopach, dłoniach, stawach lub ogólnie w kościach, pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, jest zmniejszenie stanu zapalnego w organizmie, czyli w tym przypadku detoksykacja organizmu cierpiącego na stan zapalny. Jeśli odczuwasz ból w dowolnej części stawów, jest to spowodowane nagromadzeniem pewnych minerałów, pewnych czynników zapalnych, być może źle strawionych pokarmów lub pokarmów, które poważnie zaburzają układ odpornościowy. To boli. Mam stan zapalny spowodowany tym, co zjadłem, tym, co spożyłem, prawdopodobnie zbyt dużą ilością czerwonego mięsa, zbyt dużą ilością przetworzonych produktów, produktów ekologicznych. Jestem wzdęty, czuję się źle, dosłownie czuję, jakby moje ciało było w stanie zapalnym. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, jest detoks. Przestań jeść przetworzone produkty zawierające czerwone mięso lub składniki modyfikowane genetycznie. Wszystkie te produkty powodują obrzęki, stany zapalne, zatrzymywanie płynów, a wszystkie te płyny, sole, które spożywasz, nadmiar cukru, gromadzą się w miejscach, gdzie najłatwiej się odkładają. W stawach. To właśnie tam boli całe ciało, ręce, stopy, kolana. Jeśli pójdziesz do lekarza, przepisze ci lek przeciwzapalny, ale jeśli nadal będziesz dobrze się odżywiać, oczywiście nadal będziesz mieć wzdęcia, nadal będziesz zatruta, a twoje ciało nie będzie się poprawiać. Zacznij pić więcej wody.
Wyeliminuj z diety produkty, o których właśnie wspomniałam, czerwone mięso, piwo, imprezy, wszystko, co zamierzasz robić zamiast detoksykacji, którą oczywiście można przeprowadzić, jedząc dużo sałatek, owoców i warzyw, całkowicie zmieniając wszystko. Jeśli potrzebujesz wysokiej jakości, skutecznych suplementów do tego celu, detoksykacji wątroby, stawów, nerek i nie tylko. Poszukaj HepaCline, silnego KQW Health, Neuromatrix i Finaland UAV Essence na stronie drlandivar.com. Po drugie, w organizmie muszą występować wibracje, aby kości były wzmocnione. Nasze kości rosną lub twardnieją w zależności od naszych codziennych potrzeb. Jeśli jesteś osobą, która codziennie się rusza, spaceruje, biegnie, angażuje się w prawdziwie przyjemną aktywność fizyczną, która wymaga codziennego wysiłku fizycznego i wibracji mięśni, kości to zrozumieją. Musimy się wzmocnić, musimy stać się bardziej wytrzymałymi. Potrzebujemy wszystkiego, co możemy wchłonąć, aby nadać tym kościom jędrność, której według mojego lekarza mi brakuje. Musisz więc się ruszać, skakać, chodzić, wstać z kanapy, na której siedzisz, aby to zadziałało. Jednocześnie musisz spożywać wszystkie potrzebne minerały, pokarmy zawierające wapń, takie jak nasiona chia, owies i wszystkie zboża, które zawierają znaczne ilości wapnia. Pomocne mogą być nasiona sezamu i seler. Należy jednak zachować ostrożność, ponieważ mogą one podwyższyć ciśnienie krwi u osób z nadciśnieniem. Jednocześnie należy przyjmować suplementy zawierające wszystkie niezbędne składniki, które pomogą osiągnąć ten cel. Jeśli potrzebujesz wysokiej jakości suplementów do tego celu, poszukaj produktów Bone Ultra, Extra Rough, Metathy i DN Absorb na stronie drlandivar.com. Po trzecie, należy unikać tłuszczu, napojów gazowanych, a także cholesterolu. Wszystko, co zagęszcza krew, wypełnia ją substancjami zakwaszającymi, jak napoje gazowane, Coca-Cola. Wszystko, co jest w butelkach, puszkach lub butelkach i zawiera nienaturalny gaz, ostatecznie pozbawia kości minerałów i komplikuje stan zdrowia. Wszystko, co zawiera cukier, osłabia kości, a wszystko, co zawiera tłuszcz, pogarsza ich stan. Jeśli chcesz wapnić kości, wzmocnić je i poprawić stan stawów, ale spożywasz te trzy produkty, osiągnięcie tego celu będzie bardzo trudne. Pamiętaj, że osoby, które mają najsłabsze kości, to osoby przygnębione, apatyczne, z nadmiernym poziomem cukru we krwi, cholesterolu i tłuszczów, których nie potrafią kontrolować. Są to osoby spożywające największe ilości napojów bezalkoholowych, które nawiasem mówiąc zostały naukowo uznane za napoje powodujące odwapnienie kości i jeśli nie będziesz ostrożny, nie będziesz w stanie poprawić swojego stanu zdrowia. Chodź, biegaj, jedz, pij dużo soków, które mogą pomóc, owoce, warzywa, ale jednocześnie unikaj wszystkiego, o czym właśnie wspomniałem.
Jeśli potrzebujesz wysokiej jakości suplementu do tego celu, poszukaj Elimes, Probilon, Multivin i Finelands Bone Ultra na stronie drtorlandivar.com. Po czwarte, bez krążenia nie ma mocnych kości. Nikt nie mówi o tym, jak ważny dla wzmocnienia kości jest nasz układ krążenia. Jeśli nie masz krążenia, jeśli nie ma dobrego krążenia w kościach, które dostarcza składniki odżywcze, wapń i wszystko, czego potrzebujesz do wapnienia, jest to niemożliwe. Serce musi pompować, krew musi transportować, jelita muszą wchłaniać, aby wszystko, czego potrzebujesz, dotarło do kości i mogło się wapnić. Dlatego jeśli coś wpływa na krążenie, codzienne siedzenie, spożywanie zbyt dużej ilości pieczywa, węglowodany zagęszczające krew, cholesterol, którego kości nie są w stanie wchłonąć, wapnienie jest mało prawdopodobne. Jeśli dodatkowo nie masz chęci do życia, nie masz ochoty chodzić, nie masz dobrego nastroju, który wspierałby organizm w procesie leczenia, osiągnięcie tego celu będzie trudne. Pamiętaj, że krążenie jest niezbędne, a jeśli masz wysokie ciśnienie krwi, powinieneś je obniżyć. Jeśli masz niskie ciśnienie krwi, powinieneś je podwyższyć. A jeśli masz cukrzycę, powinieneś ją kontrolować, aby wszystkie te problemy, które oczywiście szkodzą krążeniu w kościach, mogły ulec poprawie. Polub film, nie zapomnij o swoim pytaniu i komentarzu. Jeśli znasz kogoś, kto ma ten problem i potrzebuje wskazówek, którymi właśnie się podzieliłem, przekaż mu je, abyśmy wszyscy mogli z nich skorzystać. Polub film, pozdrawiam serdecznie i niech Bóg Cię błogosławi.